Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Szarlotka. Dziś ponownie jest ze mną Amestis, który się za mną chowa. Nie ma chowania się. I Helfy.
Cześć! Amestis może by się przywitał.
No, jesteśmy, jesteśmy znów na mapce y, T trzy C. Tak. I jesteśmy w challenge'u y,
Przed
Którym?
piątym, nie,
challenge'em.
Piątym?
jedenastym, Boże.
Jedenasty challenge.
Jedenastym.
A to, to tu jest jedenasty?
Tu.
To to?
To to.
Y, to to tutaj.
Mm, sześć stage'ów będą.
No.
Pistony.
Insane Laboratory.
Y, We don't expect any visitors.
Czytaj.
Welcome to our uh, laboratory. Would you like to see our inventions? Go to next room. Go to next room.
Next room.
Przyszłam.
Next.
Stage jedenaście jeden.
To tu.
To tu.
jedenaście jeden, level pierwszy.
Missing machine.
O, to będzie coś z myśleniem. Tu, o.
What the fuck?
O, o, o! Co to było?
Ja u-, uszyłam dźwignią.
What the fuck?
Jak ty tam weszłaś? A tu.
Rusz dźwignię jeszcze raz.
O matko boska.
Wyłącz.
Ja
<laughs>
Dobra, włącz jeszcze raz.
nie mogę tam doskoczyć.
I wyłącz. Nie tak, musi, musi, to musi być otwarte. Zrób tak, żeby to...
No ale nie, nie, nie zrobię ci tego tak.
Dobra, stój! Tak!
<laughs>
Nie, prze-, przestań, bo to jest po prostu...
Ej, czemu mi nie działa sprint?
Ej, czemu ja słyszę, jakby ciągle coś się paliło w labie?
Bo cały czas się pali.
O.
No.
Ej, dobra, to co my tak właściwie...
Tam chcecie.
Ej, aha, a gdzie ja mam skakać? Jak ja mam skakać?
Tam.
No właśnie, też tak nie wiem.
Normalnie.
No tu?
Tu, potem tam. I na...
A! Cicho. Cicho.
Tam. I na drzwi.
<laughs>
Okej.
Lovely.
Na żywie?
Na drzwi.
O.
O.
Dobra, to idziemy. Idziemy dalej.
Jep. Test subjects. O.
Uh, this is where we test our subjects on their speed and agility. Świetnie.
No ej!
To jest zręczność.
Kurwa, naprawdę.
Rysiu trochę żeś... O!
Kurwa.
<laughs> Ale to jest...
Czekaj, no, bo ja nie widzę, jak one...
Ale...
No to, no to nie wchodź we mnie!
Idź, idź, Rysiu!
Ale my przechodziliśmy to, pamiętasz?
O, tak, przechodziliśmy coś takiego już. Także do nas jeszcze spychało ze, ze ściany.
Yy.
Shit, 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 shit.
No skacz pierwszy, bo ja nie widzę.
No, skacz, skacz, skacz.
Albo nie, bo to było już złe.
Kurwa, so close.
Pięć godzin później.
<laughs> Nope.
Shit, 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 shit. A ja nie lubię dźwięków...
Byłam przy końcu!
Ja, ja nie lubię dźwięków pistonów. One są tak wkurzające.
Głośne.
Denerwujące.
Ej, ale to trzeba na tym sprintować, a się nie da skakać ani nic.
No.
Nie da się skakać? Aha, to ja próbowałam skakać, świetnie. I'm a genius.
Jestem!
Helfy, zabierz mnie.
Jej! Jestem! Słyszę Edka.
No dupa, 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 nie.
A tutaj co to jest?
Dupa.
Mm.
Ej, czemu się wyłączyło?
No! Iza!
Bo wam drzwi tutaj otworzyłam.
Ej, ja, ja, ja idę do, do drzwi.
Nie, dobra, nie.
Ja chcę...
Iza!
<laughs>
Otwórz mi drzwi! Drzwi mi otwórz! Dziękuję. Kłe, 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 kłe.
Dobra, tutaj są the crusher switch. This machine is used to crush test subject who failed.
Wow, wow, wow.
<laughs>
Seriously.
A? Nie, mamo, ja się boję.
No idźcie! Znaczy do przodu cały czas.
I na boki.
A?
A!
Zabij mnie.
O, jestem. Wow! Dobra.
Ej, no. Otwórz się, sezamie.
<laughs>
Mam diaksa.
To są punkty.
I, i czy niby co?
Nie widzę nic.
Uh, you successfully, you have successfully avoid the trap. Please use the checkpoint door to proceed to stage jedenaście cztery.
Wróć, co? Jaki checkpoint?
Uh, jaki, jakie doors? Jakie doors?
Może tutaj coś będzie?
Jaki trap?
No, strapowali nas. Chodźcie, tutaj musi być jakiś checkpoint w takim razie.
O, tam jest jakaś biblioteka.
Stage jedenaście dwa, robiliśmy to.
A tu jest jedenaście cztery.
O, dobra.
No to tam jedenaście cztery.
E, tu jest co?
Gdzie?
Aha, tu, tu były jakieś drzwi na dół, ty. Tu chyba...
Storage room. We are little busy at the moment.
Mm.
Can you grab some T N T and place in the reactor? The reactor is located on the second floor in this room. After you done that, go to the testing room. What's that?
T N T.
Mam punkt!
Tu, tu. No Rysiu!
Tutaj tak nie da się rady. Nie, coś tędy.
Tu, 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 tu.
Aha, tutaj mamy skoczyć. Testing room.
Reaktor, place T N T.
O ja, testing room i tutaj są kurczaki!
Ej, ja, ja jestem na second floorze. Tu, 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 tu. O fuck, nie skoczyłam. Really? A tu jest co? A, kurczaczki.
Testing room. No.
Okej, testing room, idziemy do...
Ej, to mamy, mamy do nich wrzucić T N T?
Mm, nie, no co ty.
Nope.
A co to, co ten guzik robi?
Aha, coś pierdyknęło.
No właśnie, kurczaki.
Kurczaki. I tu się drzwi otworzyły.
E, tak.
Aha, no dobra, to, to miało sens.
Tam jest punkt. Jak wy zbieracie te punkty? A nie czytamy?
Wow, jakieś pistony.
Dobrze. Czy czytamy?
Gdzie, gdzie te pistony tutaj popierniczają? Aha.
Die for my K F C meal. I mean chickens.
And what, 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 what?
I co, że my tutaj tak weszliśmy sobie dla pały, tak?
Nie, nie zdziwiłem się.
Yep.
Nie, jest specjalna zasada, że nie można skakać z tego, z Diamond Bloku, nie?
Wow, ej, ja chcę tu wejść.
Nie, stój! Naciśnij guzik! Nie! Dźwignia.
<laughs>
<laughs> To ja to naprawię.
E, może nie blokami, tylko drzwi, co?
Hmm, Dobra.
No to napraw.
To ja to może... What, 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 what? To ja to może szybciej naprawię?
A co tutaj było na dole?
Jak?
A może tak?
Huh.
Hmm.
Well, okej.
<laughs>
Dobre, to było...
Nie, stój, chodź, wróćcie tu, ja wiem, o co chodzi. Chodźcie tu.
Idziemy.
E, będziemy, na, będziemy musimy wbiec po tych złotych blokach tutaj, na górę.
No to ja tak wbiegłam, ale tam chyba nic nie ma.
Ej, no prawie. No fuck!
No kurwa, naprawdę.
O!
No. Ej, zawsze jak, jak już skaczę, to mnie wypycha gdzieś.
Okej, jestem.
No weź mnie tam.
Nope.
No weź.
Na <clears throat> piechotę.
No nie bądź taki.
Haha.
Jestem.
No, nie możesz tam... Spróbuj to... Lidia, z, z książek, z książek.
No wiem, właśnie idę.
I skaczesz dopiero przy tutaj. Nie, nie skaczesz na blokach. I skacz już. Trochę too late, ale dobra.
A, no widzicie, dupa. Dupa.
My się wcale nie cieszymy, patrząc jak cierpisz.
Mhm.
Widzisz, jak ja się czuję zawsze? Widzisz?
No w ogóle. Nie.
Bo ja musisz biec, jak one są wsunięte. Już możesz wtedy skakać, jak one są wsunięte.
No, jak te ostatnie się już zamykają dopiero.
Tak, to ty już masz lecieć.
Boże, jak te dźwięki pistonów mnie ogłuszają. Czekajcie, ja muszę to ściszyć, bo normalnie...
<laughs>
O Boże. Yes.
Ja, ja kiedy mam biec? Kiedy, kiedy co?
Kiedy ostatni się chowa.
Aha, mi się coś tam buguje w ogóle, te sady mi się w ogóle nie chowają na to.
Teraz.
A mi teraz też się zaczęły bugować, bo chyba za długo na nie patrzę.
Czekaj.
Tak, dokładnie. No.
Jest!
Tu są płytki. O, lovely.
Jaka...
What the fuck? What the fuck?
Ej, coś tu się dziwnego. Ej, ja słyszę pełną drzwi.
Nie wiem.
Nie, nie, nie. Ja ściszę.
To jest labirynt. Plus pistony.
Nie, ja tu...
Nie! Nie! Nie!
O co tutaj chodzi? To jest labirynt i w ogóle wszystko.
Nie wiem, ja, ja kicam sobie na górę. Aha, nothing here. Dzięki.
No dzięki.
Co to w ogóle jest? Jaki madness?
Ej, halo, halo, proszę. O, tu jest, ej, tu, tu jest, tu jest coś do skakania.
Pistony tutaj są.
Ja to widzę.
Tu cały czas jest... Jezu, ja, ja nie, nie potrafię ogarnąć tego.
Aaaa!
Aha.
Za głośno.
Mój mózg tego nie ogarnia.
Dobra, pytanie jest takie, gdzie mamy iść, co mamy robić?
Tutaj pod ścianie można się wdrapać, ale już... Kurwa.
Rysiu, sko Rysiu, Rysiu skomentował, kurwa.
Kurwa.
To dobra, to ty skacz, bo mi to na pewno się nie uda.
No, fuck this shit. Czekaj, jaka tu jest sekwencja tych ruchów? Aha, takie buty.
Kurwa, naprawdę.
Ej, pff, nie rozbiłam.
Ale mnie denerwuje ten dźwięk, Matko Boska.
Ja, ja ściszyłam, bo ja, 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 ja bym nie wyrobiła na tych pistonach.
Ja te...
Ja mam już na dwa procent.
No. Nie, ja, ja w ogóle ściszyłam dźwięki, bo...
Nie, ja nie, ja nie umiem tego skakać. Ja, ja...
Nie, kurwa, nie, nie. Ja pierdolę.
A! Byłam już tak blisko.
Co, Rysiu, od początku?
Fuck!
To ja ci, zrobię ci checkpointa?
Nie, nie.
Ja jestem w tym dobra.
Wiem o tym, ale dam radę.
Byłam prawie.
Hmm. No, zacięło mnie. Jeszcze te drzwi. Mm.
Co się wpychasz w kolejkę?
O.
Bo mogę.
Nie możesz. Nie pozwalam ci.
Aha, to tam trzeba skoczyć, dobra, ja pa, pa, patrzę...
O!
Okej.
A, jestem, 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 jestem.
O, fuck. Okej, okej, nie jest źle. Jest, jest tragicznie, ale nie jest źle.
O jest.
Dobra, jak stąd... Wiedziałam, że stąd spadnę.
Ja właśnie też stąd spadłem za pierwszym razem. Nie! Lidzia! Ja się zaraz...
Checkpoint. <laughs> No checkpoint, no.
Ja od początku szedłem.
O kurde no.
A teraz Iza nie wejdzie, jak to rozwaliłaś.
Ja mam swoje checkpointy.
He Helfy tu ma... No widzisz.
<laughs>
No dobra, to ja...
Ona, ona nie wejdzie. <laughs>
Kurwa, nie skoczyłem.
A, gdzie dalej?
A gdzie to trzeba? Ta, tam na tą półkę trzeba? Gdzie to trzeba?
Tak, na tą półkę.
O, checkpoint.
Tak, checkpoint.
O kurde.
Uuu, gdzie dalej?
Na tutaj, tutaj, tam, tam, tam.
A tam.
What? Stop, don't push the button.
Push the button, push the button.
Y.
Uuu, cisza! What the fuck?
Co?
Boom!
Ej, bo ja nic nie słyszę, co się dzieje, ale...
Wyjebał dziesięć T N T.
No, gdzieś T N T były.
No.
A to ja muszę tam zejść, tam gdzie ty?
Tak, chodź tu. No, widzę he-, Helfy.
<laughs> Healthy style.
Ja mogę się ra raz pusznąć, bo...
Hop, hop.
Wow! A ja tu, to jest to nothing here.
Ale no, widzisz.
A tutaj coś...
Te...
A tu...
Nie!
Nie!
Włączyłaś z powrotem!
Ale to jest...
Helfy, czemu?
<laughs>
<clears throat> Ej, tu, ej, tu, się, tu się drzwi otworzyły jakieś.
Gdzie? W checkpoincie?
Authorized personnel only keep out.
Czekaj, gdzie jest?
A gdzie ty jesteś?
To idziemy tutaj.
O, coś tu jest. No, it's burning everywhere. Co? Co? Gdzie?
Fuck!
Aha. No dobra. What's going?
Pochodźmy jeszcze.
Bzz, burning power, overload, evacuate the place, immediate. Uh, in, it's on fire, what happened? No dobra, cicho.
Dobra, jakieś te, jakieś przyciski.
Dziesiąte w B. Wow!
Czekajcie, bo teraz ta muza mi wszystko zacisza.
Jaka muza?
No muza z Minecrafta.
Co to jest? Skąd to się wzięło? Ach, stamtąd.
No.
To są na, nasze itemki, nie?
A co tutaj było?
Tak, to dwa punkciki miałem.
Dobra.
Aha, ja też mam dwa punkciki. Chcesz? To masz, ja ci dam.
Nie, to ty zbieraj.
Nie, bo ja często padam.
Dobra. A, a ja mam sześćdziesiąt trzy miąska. Skąd ja mam sześćdziesiąt trzy miąska?
E, nie wiem jak to... E, dobra. Dziesiąte tutaj. To dziesiąte to będzie...
Mm, czyli jedenasty skończyliśmy już, tak?
Aha.
Szybko się z tym uporaliśmy. piętnaście minut.
No, a ile minęło czasu?
piętnaście minut minęło.
To nagrywamy kolejną część. Znaczy, to, tu by się trzeba pożegnać tak w ogóle.
Tak.
No to, to, do, do, to do was na razie.
Tak, to, to, to żegnamy was w tym jakże długi, długim challenge'u i zapraszam na następne odcinki oczywiście.
To do, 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 do zobaczenia.
Bye bye!
Tak. Pa, pa!
Pa, pa.